Dzień dobry, Anna Piotrowska, zapraszam na najnowsze informacje w dzisiejszym wydaniu. Międzynarodowa impreza na płockim lotnisku. Tanie rejsy dla płocczan po Wiśle. Trzecia odsłona Urbexomanii. Noc cygańska w Płocku. A na koniec bolesna porażka Wisły Płock. Śmigłowce, nalot dywanowy, piknik, wymagające zawody. Dużo działo się w miniony weekend na płycie płockiego lotniska. Co dokładnie?
W sobotę na płockim lotnisku odbył się zlot śmigłowców z wielu krajów. Było tu kilkadziesiąt maszyn, za nami World Helicopter Rally 2023. Odbył się też piknik dla gości oraz eliminację do śmigłowcowej kadry narodowej.
Mam nadzieję, że jest to pierwsza impreza z cyklu kolejnych imprez, która będzie tutaj w przyszłości organizowana. No, myślę, że po frekwencji dzisiejszego wydarzenia widać, że takie imprezy cieszą się w Płocku w dalszym ciągu bardzo dobrym, bardzo dużym zainteresowaniem.
To wydarzenie to nie tylko piknik dla gości, to też ważne wydarzenie dla samych lotników. Dlaczego?
Oprócz tego pikniku, który jest dla naszych gości głównie, przeprowadziliśmy dzisiaj trening oraz eliminację w dwóch dyscyplinach lotów sportowych śmigłowcowych, mianowicie fender, czyli ten lot z bojką i wrzucanie tej bojki do beczek. I druga dyscyplina to slalom, czyli lot z wiadrem na linię w odpowiednie światła bramki i zakończony postawieniem tego wiadra z pozostałością tej wody na stoliku.
Co ciekawe, podczas wydarzenia piloci helikopterów po raz pierwszy bezpośrednio ubiegali się o certyfikat kompetencji FAI, potwierdzający kwalifikacje pilota do Międzynarodowej Organizacji Lotniczej.
Ogromnym zainteresowaniem cieszą się rejsy po Wiśle. Można zobaczyć, jak Płock wygląda z nieco innej perspektywy. Dzięki wsparciu Orlenu bilet kosztuje symboliczne 5 zł.
Coś dla całych rodzin. W ramach programu Orlen Dobrym Sąsiadem za symboliczne 5 zł można wziąć udział w trwającym prawie godzinę rejsie. Marianna zabiera na pokład 140 osób. Chętnych na skorzystanie z pierwszego rejsu było mnóstwo.
To jest tak, że chcemy być blisko mieszkańców tego miasta jako największy pracodawca w mieście i w regionie. Staramy się być tam, gdzie bije serce Płocka. Staramy się być tam, gdzie ludzie z Płocka chcą być i robić to, co dla ludzi z Płocka jest ważne. Dlatego PKN Orlen w ostatnim okresie wsparł generalnie inicjatywy społeczne kwotą 17 milionów złotych. To jest dofinansowanie nie tylko klubów sportowych, nie tylko piłki ręcznej, nie tylko piłki nożnej, to jest również dofinansowanie innych inicjatyw społecznych, jak klubu żeglarskiego, też orkiestry, też po innych klubów, które na terenie miasta funkcjonują.
Jak podkreśla kapitan Marianny statku wycieczkowego, którym płocczanie płyną w rejs, frekwencja jest 100-procentowa.
Wykonujemy dzisiaj rejsy dofinansowane przez PKN Orlen, frekwencja 100%, widok cieszący bardzo, pełen pokład pasażerów zainteresowanych, super.
Najbliższy rejs już we wtorek. Jedna osoba może kupić maksymalnie 4 bilety, choć ograniczenie to nie dotyczy posiadaczy dużej karty rodziny. Zainteresowanie rejsami jest ogromne.
Za nami trzecia Urbexomania. Tegoroczna odsłona działa się w dniach 11-13 sierpnia w Soczewce koło Płocka.
W Soczewce koło Płocka odbyła się kolejna trzecia już odsłona Urbexomanii, cyklicznego spotkania fanów urbexowania.
Urbexmania jest to ogólnopolskie święto eksploratorów, polegające na zrzeszeniu wszystkich urbexowców, którzy zajmują się tak jak my urbexem. W tym roku nam się już udało trzecią edycję zorganizować. Mam nadzieję, że za rok czwórka też wypali. Trójka bardzo nam się udała, dużo osób przyjechało. Cieszymy się z tego i co, działamy dalej, kręcimy to wszystko.
W tym roku w podpłockiej Soczewce zorganizowano nie tylko integrację, ale też wspólną zabawę z rywalizacją w tle. Rozdawano też nagrody.
Wczoraj udało nam się zorganizować też wspaniały wyścig, właśnie tak jak zapowiadałem na Facebooku, po jeziorze. Dwie osoby wygrały, to zaraz też o tym powiemy. Puchar specjalny Urbexmanii, w tym roku właśnie wprowadziliśmy taki puchar. Dodatkowe jakby nagrody, bo wiadomo, od 3 lat Urbexo medale są takim już symbolem tej imprezy. W tym roku wprowadziliśmy puchar i Urbexo Oscary, które też zostały tutaj rozdane w tym roku.
Organizatorzy już teraz zapowiadają, że za rok odbędzie się czwarta odsłona Urbexomanii.
Kolorowe stroje, taniec i rytmiczna muzyka. Za nami Międzynarodowy Festiwal Romów, który miał miejsce w Płocku.
Było kolorowo, głośno i radośnie. Na rynku Starego Miasta w Płocku odbyła się cygańska noc. Dopisała pogoda, frekwencja była duża, więc i sobotni wieczór przed ratuszem był pełen dobrej zabawy. Do miasta przyjechały 4 zespoły.
Zobaczymy 4 zespoły. Będziemy bawić wspólnie gości z Płocka i naszych kochanych przyjaciół do godziny 22.
Muzyka Romów to coś, co bawi niezależnie od wieku. Dlaczego?
To jest muzyka dla wszystkich. To jest muzyka dla młodych, dla starszych. I mam nadzieję, żeby nie było tych naszych przyjaciół i tych naszych, którzy bardzo lubią tą muzykę, to nie byłoby tego festiwalu.
To była już 18. odsłona tego międzynarodowego festiwalu Romów Romani Rat.
Za nami pierwsza w tym sezonie porażka Wisły Płock. Nafciarze ulegli w Katowicach 1-4.
To nie jest dobry sezon dla pierwszoligowej Wisły Płock. Nafciarze nie wygrali w tym sezonie ani jednego meczu. Po trzech remisach przyszła porażka i to dotkliwa. Podopieczni Marka Saganowskiego, którzy borykają się z kontuzjami i łatką kadry w budowie, przegrali 1-4 z GKS-em Katowice. Jedyną bramkę po fatalnym meczu zdobył dla Wisły Łukasz Sekulski. Rywal tymczasem trafiał do bramki Krzysztofa Kamińskiego regularnie. Kolejny mecz Wisła Płock rozegra już 19 sierpnia. To wtedy o godzinie 15 nafciarze podejmą u siebie Bruk-Bet Termalikę Nieciecza.
To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję i zapraszam na kolejny serwis informacyjny już w środę. Do zobaczenia!